Wszystkie wodniki. Więc to jest rozkład na nów księżyca, czyli na nowy księżyc. Od 25 sierpnia do 8 września. Więc znowuż, ponieważ jest nów księżyca, możemy napisać swoje intencje na kartce i wymienić, jak zwykle, zapalić małą świeczunię i najlepiej to robić 25 albo 26, kiedy po prostu księżyc jest najbardziej silny w tym nowym księżycu, i napisać i później spalić. Jeżeli to robimy w domu, to wszystkim powtarzam, uważać, bo to jest ogień. Zapalić małą świeczunię, powiedzieć te intencje głośno, jeżeli jest to możliwe, a jak nie, to sobie po prostu przeczytać, nawet i w duchu. No i oczywiście spalić. Spalić w starym garczku albo w jakimś czymś po prostu, co się nie zajmie ogniem, ok? No i później oczywiście popiół najlepiej wyrzucić na zewnątrz. Niech to już zacznie dla nas pracować. Niech Bozie, aniołki i wszechświat zaczną nad tym pracować. No, można to również dobrze zrobić przy ognisku, tak jak powtarzałam, też na kartce. Jeżeli nie mamy kartki akurat przy ognisku, to można to zrobić po prostu na kawałku drewna czy patyka, napisać po prostu tym pisakiem. No i wrzucić do ognia. No a jeżeli jest to grill, no to wiadomo, najlepiej spalić po prostu papierkiem, czyli spalić papier i to wtedy idzie już w świat. Także wtedy aniołki, Bozia i wszechświat zaczynają nad tym wszystkim pracować. No i jeszcze mam jeden mały rytuał. Aktywacja po prostu wisiorka na przykład, którego bardzo lubicie, albo jakiegoś małego kamyczka. Ja osobiście uwielbiam kamyczki, a sama noszę tych wisiorków więcej niż powinnam <laughs> praktycznie, ale lubię, po prostu lubię. Więc można taki właśnie jeden uaktywować, czyli zapalamy tak samo świeczunię w nowie księżyca, te pierwsze dwa dni, 25 albo 26. A najlepiej to jest tą małą świeczunię i musi być najlepiej różowa, ok? So, kładziemy ten nasz wisiorek bez łańcuszka oczywiście, albo kamyczek w ręce i nad tą świeczunią stoimy i wyobrażamy sobie, co chcemy po prostu osiągnąć.
Trzeba po prostu być bardzo <laughs> kreatywnym, ok? Ale to nie problem, nie problem dla mnie, no może być dla innych. I tak stoimy, wyobrażając sobie, co chcemy po prostu osiągnąć przez te następne parę dni, miesięcy, bo to różnie może być. W każdym bądź razie po tych 2 minutach kładziemy ten wisiorek czy kamyczek obok tej świeczuni i najlepiej, żeby po prostu świeczka się do końca wypaliła. Dlatego cały czas mówię, najlepiej tą małą, okrągłą, w metalowym takim tea light są świeczunie. No i oczywiście różowa będzie najlepsza. No i czekamy, aż to się po prostu wypali. Trzeba oczywiście zwracać na to uwagę, ok? Co jak się wypali? No to wieszamy. Jak się już świeczunia wypali całkowicie, to wieszamy na łańcuszku albo przy bransoletce. A jeżeli jest to kamyk, to nosimy przy sobie najlepiej, tak żeby nas po prostu to chroniło od złego, a przede wszystkim wiodło tam, gdzie chcemy dojść i co chcemy osiągnąć. Także to tyle, jeśli chodzi o rytuałki. I teraz postawię karty na następne 2 tygodnie, drogi wodniku. Więc zobaczymy, co one nam powiedzą. Ok. Mamy pierwszą kartę. Szóstka kijów. Well, dostaniesz bardzo ważną wiadomość. Przychód materialny i finansowe zyski. Osiągnięcie celów. No proszę bardzo. Piękna karta. No i też możesz zostać zaproszony na jakąś wycieczkę. Śliczna. Słońce. Druga karta. To jest na następne 2 tygodnie. No musicie wiedzieć, że to jest taka ogólna karta, także to wszystko może się sprawdzić, ale nie musi, bo najlepiej jest po prostu zamówić sobie rozkład ze mną prywatnie, to wtedy całkiem inaczej to wychodzi. No mniejsza z tym, to mamy teraz słońce.
No, ty albo twoja bliska osoba szybko wyzdrowieje i będzie o wiele lepiej niż było. Czyli jeżeli byłeś ty chory albo osoba z twojego otoczenia, to słoneczko w tej pozycji mówi, że bardzo szybki powrót do zdrowia. Niespodziewane pieniądze czekają już na ciebie też. Hello, bardzo dobrze. A sprzeczka albo kłótnia o pieniądze skończy się po prostu pozytywnie dla ciebie. Natomiast jeśli chodzi o pracę, to jak straciłeś pracę, to się po prostu nie martw, bo dostaniesz nową pracę i to jakiś przyjaciel ci w tym po prostu pomoże. Także masz bardzo dobrą kartę. A ostatnią kartą jest siódemka monet. Długa i ciężka praca będzie ci należycie wypłacona, wynagrodzona. Tylko musisz być po prostu cierpliwym, ok? Odzyskasz szacunek dzięki swojej wytrwałości. Także to tyle na następne 2 tygodnie. I tak jak powiedziałam, jeżeli macie do mnie jakieś pytania albo chcecie, abym Wam położyła karty prywatnie, proszę do mnie napisać. Poniżej jest mój e-mail i strona internetowa i ja wtedy odpowiem, się umówimy. Ok? Także to wszystko. Dziękuję ślicznie i niech Bóg błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Bye!